To jest to, co też chyba ludzi cały czas przyciąga. Kultura gościnności. Po prostu, że jesteśmy gościnni. Zapraszamy do stołu i dostajesz za darmo. Teraz kupiliśmy ekspres do kawy, więc fajnie, będzie już kawka. Zapraszamy do herbaty, zapraszamy do kanapek, które są zrobione ręcznie, do ciast, ciasteczek. No to jest po prostu piękne, że wchodzisz do obcego ci miejsca, a wita cię człowiek uśmiechnięty, mówi, że dobrze, że jesteś, zapraszamy cię do stołu, bierz co chcesz, to jest za darmo, pomodlimy się za ciebie, pogadamy z tobą, zapytamy co u ciebie, kim jesteś, interesujemy się tobą, nie? Wydaje mi się, że to jest to, co chwyta tych młodych ludzi za serce, że ktoś się nimi interesuje, że ktoś jest ciekawy, jak mają na imię, jak tu trafili, czym się interesują. No dzisiaj żyjemy w, też w takiej dobie anonimowości, nie? Że jesteś, jak cię nie ma, to, to cię nie ma i to jest tyle. A chcę pokazać, że dla nas człowiek jest ważny we wspólnocie, że się interesujemy tym drugim człowiekiem, nie? I chyba to robi dużą robotę.